I?
No i nie da się nagrać, bo ma lustro.
Nowsze.
No i?
No i lustrem robi zdjęcia, a nie, że nagrywa.
Nowsze modem. Nie.
Nie da się nagrywać z lustrzanką.
Można.
Ale to nie jest prawdziwa lustrzanka, jeżeli można nią nagrywać.
No, można.
No to, no to o tym mówię.
Jest.
Nie jest właśnie.
Jest. Nie, te nowsze mają.
Mają możliwość.
Podnoszą po prostu lustro i od razu leci, leci na matrycę obraz.
Ale to...
Tak.
To nie są, to nie są prawdziwe lustrzanki, jeżeli potrafią nagrywać. To jest, w prawdziwym aparacie masz lustro, które robi zdjęcie i zapisuje je na matrycy cyfrowej. A lustrem nie da się nagrywać.
Nie, tylko że lustro się podnosi, podnosi i obraz trafia na e, matrycę.
Cały, cały czas lustro jest podniesione, cały czas obraz spada na matrycę.
Dokładnie. Masz pewnie też funkcję podniesienia lustra.
Ej!
Jezu, nie.
Dobra, ja nie wierzę, co to widzę.
Ale chociaż ci jaja grzeje teraz.
Bo wrzucę to zdjęcie na YouTube'a.
No.
Ja, ja nagram filmik na YouTube, nie?
Ale z mojej szafki to musiał zejść.
Kurwa, od razu na Facebooka jebać.
Boże, serio?
Ej, nie, nie jest tego.
Vectivus, weź go ode mnie, weź go ode mnie.
Mamy kota ometkowanego.
A gdzie jest?
O Boże, to się nie dzieje naprawdę.
No, za, zaczął się, zaczął się zainteresować.
Nie? To nie było piwo w sumie, to dwa procent są.
To oranżatka.
Ale jak on, ale jak on walczy z tymi metkami.
Weźcie mu odczepcie od tego, od pyska.
O Boże.
Chcesz kupić kota?
Jezu. Kto go zgwałcił? Okleili go, nie, weź to znęcanie się, ja to zgłaszam do autozu, kurwa. Siadaj tu.
Jak nie mieli taśmy, to używają metek.